Pączek chyba nigdy nie wyjdzie z mody.
No nie, tym bardziej, że są takie dni w roku jak Tłusty Czwartek, gdzie wszyscy spożywają, wszyscy w dużych ilościach. Łasuchów mamy mnóstwo. Jest to tradycyjny, można powiedzieć, polski narodowy produkt.
Ile w tym gorącym czasie zjedzie pączków z taśm produkcyjnych?
Na Tłusty Czwartek robimy ponad dziesięciokrotnie więcej niż przeciętny każdy inny dzień, gdyż codziennie robimy około 10 tysięcy. Na Tłusty Czwartek mamy już zamówień na 120 tysięcy.
Jakie nowości w tym karnawale?
Właściwie najlepiej sprzedają się te tradycyjne pączki, czyli tradycyjnie z marmoladą, oblane pomadą, ze skórką cytryny posypane, aczkolwiek są też nowości ze śmietaną, z budyniem, z kremem toffi, także, ale to są już takie mniej popularne produkty.
Warto sięgnąć nie tylko po pączki, ale na pewno coś jeszcze macie w ofercie.
No są faworki, to jest też taki tradycyjny nasz produkt, który w okresie tu karnawału się bardzo dobrze sprzedaje. Są też mini pączki, które sprzedawane są na rozwagę.
Za tydzień skończy się karnawał i wtedy już o chlebie i wodzie. Na pewno macie też w ofercie jakieś dobre chleby.
No chlebów mamy kilkadziesiąt rodzajów, także od kilkudziesięciu lat pracujemy nad poprawianiem starych receptur, ewentualnie nad wprowadzaniem nowych, także każdy konsument na pewno znajdzie coś dla siebie.
Jakieś nowości?
Z reguły co miesiąc mamy nowy produkt. Jak nie wyrób cukierniczy, to piekarniczy, ale na rynek co miesiąc wchodzi przynajmniej jeden produkt.